Będę teraz mówił o tym, jakie to nowe podjednostki chorobowe, zaburzeń psychicznych pojawiły się w ICD-11. I tutaj zaczynamy od tego głośnego gaming disorder właśnie, czyli tego, co trudno tak naprawdę przetłumaczyć. Ja w sumie jestem bardzo ciekaw, jak tłumaczę, co zrobią z tym tłumacze. Ja się nie podejmowałem tłumaczenia tego. Można powiedzieć, że to jest zaburzenie korzystania z gier komputerowych, no tak to nazwijmy. To się pojawiło jako coś zupełnie nowego i charakteryzuje się taką utratą kontroli nad graniem. Poza tym granie, i tutaj mówimy o graniu na komputerze online i offline, tam jest taki, można opisać to takimi specyfikatorami, właśnie czy online, czy offline. Poza tym granie staje się priorytetem i mamy do tego trudności w zaprzestaniu grania, pomimo szkód w różnych obszarach życia. I nie wiem, czy Państwu to brzmi znajomo, ale to powinno Państwu brzmieć jak klasyczny zestaw objawów związanych z uzależnieniem po prostu. I myślę, że ja o tym będę mówił rzeczywiście przy tych tak zwanych uzależnieniach behawioralnych, bo to jest dosyć istotna zmiana. Pojawiła się też tutaj, myślę, że dla psychoterapeutów, psychologów jest to trochę mniej ważna rzecz, dla psychiatrów jest to bardzo istotne, nie tylko dla psychiatrów, jak się okazuje. Katatonia to jest osobny rozdział. Katatonia, jeśli Państwo nie wiecie, to jest taki patologiczny zespół objawów, raczej kojarzony no bardzo poważnie traktowany w psychiatrii. On do tej pory w ICD-10 występował, ale tylko w dwóch miejscach, to znaczy można było rozpoznać tak zwaną schizofrenię katatoniczną i tutaj pacjent po prostu miał schizofrenię i zapadał na katatonię, tam różnego rodzaju ciekawe zjawiska czy ciekawe objawy się pojawiały, o których nie będę mówił, one są po prostu charakterystyczne dla katatonii. Albo można było rozpoznać tak zwane organiczne zaburzenie katatoniczne, czyli no, katatonię wynikającą z uszkodzenia mózgu. Natomiast w ICD-11 to jest osobna grupa, osobny rozdział, dlatego że może występować w związku z zaburzeniami psychicznymi lub użyciem substancji psychoaktywnych, co jest nowością, a w sumie jest całkiem częstym zjawiskiem, ale też może występować do wtórnych zaburzeń somatycznych.